Hello, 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 witajcie moje kochane bliźniaczki. <coughs> Aż dech straciłam. Słońce, ascendent, Księżyc, Wenus. Moje kochane, patrzymy na ten tydzień. Zobaczymy sobie główne energie, potem energie szczegółowe. Na końcu zobaczymy miłość. Więc taka jest kolejność. Czytanie na maj już jest na kanale dla Was. Zostawiam Wam linka w opisie do tego filmu. No a my zobaczymy sobie, co tutaj będzie się działo. Zaczynamy od energii głównych. Zobaczmy. Pierwsza energia tego tygodnia dla bliźniaczek, no to jest paź kielichów. Bardzo fajna energia, pełna czułości, delikatności, troski i o siebie, i o innych, ciepłych słów, ale też wyrażanie się w sposób twórczy, więc cudownie. Może to być powodzenie w sprawach romantycznych, także Energia numer 2. Tutaj, moje drogie, mamy co? O! Koło fortuny. Otwórz się na niespodzianki, otwórz się na zmiany, bo czekają cię cuda, a zmiany będą dobre. Tam, gdzie do tej pory była taka energia przystanięcia być może, jakiegoś bezruchu, tam coś się ruszy, ale też ja zawsze mówię przy tej karcie, Mama Wszechświat będzie wsadzała palec do waszego życia i was gdzieś tam trykała nim. Dobra, energia numer 3 to energia sprawiedliwości. Dziewczyny, jakieś sprawy urzędowe, prawne, któraś ma, to tutaj bardzo dobrze to wróży. To jest też energia kontroli jakiejś, to może być kontrola prędkości, ale na przykład ktoś może cię obserwować w pracy i cię ocenia, ale przede wszystkim jest to energia prawdy. Zobaczysz prawdę, działaj w zgodzie z przepisami, z prawem. To też taka sugestia. Dobra, idziemy w szczegóły. Ja oczywiście, dziewczyny, zapraszam Was do sklepu. Te wszystkie karty, z których dzisiaj korzystam, są moje, autorskie, ale mogą być też Wasze. Link jest w opisie. No i oczywiście też zapraszam Was na audycję od niedzieli do czwartku o 19:00. W czasie tych audycji możecie zadawać, zamawiać pytania do kart. Dobra, zobaczmy. Bliźniaczki.
Bliźniaczki. O, coś chciało wylecieć, to patrzymy najpierw na to, co wyletuje. Słuchajcie, spotkasz dawną miłość albo dowiesz się czegoś na temat swojej dawnej miłości. Jakieś ploteczki albo sprawdzonych informacji. Jest awans, jest podwyżka, jest wspaniały czas w pracy. To może też oznaczać znalezienie pracy dla tych dziewczyn, które szukają, ale ten tydzień pracujcie, a zobaczycie, że będziecie odnosiły sukcesy, więc jest świetnie. Fart i szczęście, czterolistna koniczyna będzie Wam dopisywało, czyli proszę, powtarzajcie sobie jak najczęściej, mam szczęście, szczęście mi dopisuje. I jest ktoś o Was zazdrosny romantycznie. Nie wiem, czy wiecie, kto to może być? Taki zazdrośnik właśnie, kto jest z Wami oczarowany gdzieś tam, ale jednocześnie zazdrościowaty. Słuchajcie, miejcie odważne marzenia. To jest piękna karta, uwielbiam ją. Ona mówi, to o czym marzysz, o czym myślisz, pomnóż przez 100 co najmniej, a najlepiej przez 1000. Dla singielek wkrótce pojawi się nowa miłość, dla parówek, czyli dziewczyn w parach, szczęście w istniejących związkach, więc tutaj ten paź kielichów nam ładnie się zgrywa. Szczęście, zdrowie, moc i sukces. Karta słońca. Więc pięknie. Czyli otwierajcie drzwi do tego wszystkiego pięknego. Uważajcie na niedyskrecję czyjąś, czyli uważajcie, co komu mówicie, bo ktoś może przekazywać te informacje dalej. Jesteście w energii bezpieczeństwa, równowagi. Widać, że załatwicie ważne sprawy. A dlaczego je załatwicie? Bo będziecie miały oczy otwarte i zobaczycie rozwiązanie ważnego problemu. Dzięki otwartym oczom i też będzie to właśnie załatwienie ważnych spraw. No dobrze, to teraz miłość. Trzy wiadomości dotyczące miłości. Dziewczyny, może być tak, że jedna wiadomość będzie dla Was, może być tak, że trzy będą dla Was, ale może być tak, że nie będzie żadnej. No to wtedy patrzycie ascendent, patrzycie Wenuska, nie? No. Dobra. Zobaczmy. Trzy wiadomości dla bliźniaczek. Dobra, lecimy. Wiadomość numer 1. Spokój, ktoś nowy, oczyszczenie. O! Słuchajcie, dziewczyny. Oczyszczacie swoje myśli, oczyszczacie swoją energię, robicie przestrzeń dla kogoś nowego. I ta nowa osoba rzeczywiście nadchodzi i wnosi do waszego życia spokój.
Może to być też informacja, zachowaj spokój, jeżeli pojawi się ktoś nowy, czyli też nie, wiesz, bez nadmiernej ekscytacji. O. Jeżeli chcecie, żeby dobre rzeczy z tego czytania się spełniły, oczywiście gwiazdeczka w komentarzu. Druga wiadomość. Słuchajcie, mamy energię gościarza, czyli duchacza, czyli kogoś, kto pojawia się i znika. Jeżeli macie do czynienia z taką osobą, która znika bez powodu, a potem się pojawia, no to najprawdopodobniej mam wrażenie, że ona znowu się pojawi, da wam chwilę szczęścia, ale potem rzeczywistość jak zwykle te osoby przytłoczy, czyli żadnej zmiany. No jest to też wiadomość dla niektórych dziewczyn, które liczą na to, że duchacz się zmieni. Nie, nie zmieni się. Jeżeli chcecie szczęścia, zobaczcie, jaka jest prawda, jaka jest rzeczywistość. I wiadomość numer 3. Mamy zaprzeczenie, lęk i udawanie. Ktoś nie chce pokazać, że się boi, albo zaprzecza temu, że się boi, a rzeczywiście jest ten lęk w tej osobie. Ta osoba chowa się za maską i owszem, to możesz być ty, ale to też może być wytłumaczenie na przykład braku działania bądź dziwnego działania jakiejś osoby, o której ty myślisz lub z którą jesteś. Słuchajcie, gwiazdeczka dla wyrównania energii, polubionko oczywiście. Dziewczyny, przypominam o czytaniu na maj. Zajrzyjcie koniecznie do sklepu, bo karty na Was czekają. No i przychodźcie na audycję o 19:00, jeżeli macie pytania do kart. Zapraszam. Ja Wam życzę gwiezdnego tygodnia i co? I widzimy się w kolejnym czytanku. Pa!